Są miejsca, których nie ma na żadnej mapie. Nie są one zbudowane z ziemi, kamienia ani współrzędnych, ale z emocji, myśli i wspomnień, które gromadzą się jak kurz na duszy. Carl Jung, jeden z największych myślicieli psychologii głębi, nigdy nie ostrzegał nas przed zewnętrznymi potworami. Jego ostrzeżenie dotyczyło wewnętrznych, niewidzialnych, ale niszczycielskich niebezpieczeństw. Nie mówił o czających się wrogach, ale o psychicznych krajobrazach, w których cierpienie nie leczy, a jedynie niszczy, gdzie jaźń rozpada się na fragmenty, a świadomość staje się cichym polem bitwy. Miejsca te nie powstają z powodu wspólnych wad lub niedoskonałości, ale z powodu chorych struktur wewnętrznych. Są to środowiska mentalne, w których pozostajemy uwięzieni, nie zdając sobie z tego sprawy. Pierwszym z tych miejsc jest najbardziej kuszące dom zaprzeczeń. Jung nauczał, że dopóki nie uświadomisz sobie swojej nieświadomości, będzie ona kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Dom ten zbudowany jest z odmowy, strachu i wstydu. To tam chowamy wszystko, z czym nie chcemy się zmierzyć. Gniew, którego udajemy, że nie czujemy, pragnienia, które uważamy za niedopuszczalne, lęki, które uznajemy za słabość, ale także nasze ignorowane talenty, stłumioną autentyczność i potencjał, którego ujawnienie zbytnio nas przeraża. Cień, jak nazwał to Jung, to zbiór wszystkiego, co wykluczamy z naszej świadomości. Zaprzeczanie temu cieniu nie uwalnia nas od niego, tylko czyni go potężniejszym. Kiedy ignorujemy te części siebie, nie znikają one. Działają za kulisami, kształtując nasze impulsy, sabotując nasze relacje, rzutując nasze wady na innych. A potem mówimy, że świat jest niesprawiedliwy, że mamy pecha, że ludzie są zawsze toksyczni, nie zdając sobie sprawy, że po prostu odgrywamy ten sam nieświadomy scenariusz w kółko. Życie w zaprzeczeniu jest jak mieszkanie w domu luster. Wszystko wydaje się zniekształcone, z wyjątkiem własnego obrazu, który pozostaje ukryty. Każdy zewnętrzny konflikt ma swoje wewnętrzne odbicie. Każda odmowa to głos, którego nie słyszymy. Jung postrzegał zaprzeczanie jako mechanizm przetrwania, ale także jako powolną truciznę, ponieważ uniemożliwia nam rozwój, integrację, uzdrowienie. A to, z czym się nie zmierzymy, powraca. Zawsze powraca w postaci kryzysu, udręki, powtórki. Stawianie czoła cieniu nie oznacza poddania się chaosowi. To zdobycie autonomii nad tym, co nas porusza.
To uznanie, że prawdziwa siła nie leży w utrzymywaniu pozorów, ale w stawianiu czoła temu, co się za nimi kryje. Dom zaprzeczenia wydaje się bezpieczny, ale jest wygodnym więzieniem. A prawdziwy rozwój nie może rozkwitnąć tam, gdzie nie ma miejsca na prawdę. Kiedy zaczynasz integrować swój cień, coś głębokiego się zmienia. Przestajesz być kontrolowany przez niewidzialne impulsy. Gniew już cię nie dominuje. Brak nie dyktuje twoich relacji, a ty przestajesz powtarzać destrukcyjne wzorce, nie rozumiejąc dlaczego. Stajesz się całością, nie idealną, ale szczerą, obecną i samoświadomą. Carl Jung nazwał ten proces indywiduacją, podróżą polegającą na integracji świadomych i nieświadomych części psychiki w celu stworzenia zjednoczonej jaźni. Jest to droga powrotu do siebie, ale ta droga zaczyna się od odwagi. Odwagi, by przyznać, że nie jesteś tak spokojny, jak się wydajesz, że odczuwasz zazdrość, gniew, dumę, że czasami kochasz, aby być akceptowanym i uśmiechasz się, aby być tolerowanym, że oszukujesz sam siebie, nie ze złośliwości, ale ze strachu. I ta szczerość, choć niewygodna, jest początkiem wolności. Na przykład zazdrość nie jest problemem. Problemem jest udawanie, że jej nie czujesz. Gniew, ból, zazdrość, nienawiść nie są potworami, które należy zniszczyć, ale posłańcami, których należy wysłuchać. Jung mawiał, że to, czemu się opierasz, trwa, a wszystko, co jest ignorowane, rośnie w cieniu. Kiedy zaprzeczamy naszym uczuciom, nie znikają one, gromadzą się, aż pewnego dnia wylewają się w nieproporcjonalny sposób, sabotując relacje, decyzje, a nawet zdrowie fizyczne. Cień, który jest rozpoznany, traci swoją destrukcyjną siłę, ale cień, który jest ignorowany, staje się autonomiczną siłą, działającą przeciwko tobie, wewnątrz ciebie. Integracja nie oznacza usprawiedliwiania złych czynów, ale zrozumienie ich źródła. To pytanie, dlaczego ta emocja istnieje? Która część mnie domaga się uwagi? Proces ten nie odbywa się tylko na kanapie terapeuty. Może rozpocząć się teraz, kiedy zdecydujesz się spojrzeć w głąb siebie z uczciwością i bez osądzania. Unikanie cienia jest jak próba ucieczki przed echem w jaskini. Podąża za tobą, powtarza twoje bóle, więzi cię w cyklach. Wyjście polega na zejściu do piwnicy swojej duszy, zapaleniu światła i rozmowie z tym, co tam zamknąłeś. Wysłuchaj swojego bólu. Nazwij swoją złość. Poczuj swój smutek, aż się rozpuści.
Bo to, co przyjmujesz, przekształcasz. I wtedy przestajesz żyć jak marionetka swoich traum i zaczynasz żyć jako bohater swojej historii. Drugim miejscem, w którym dusza nie powinna pozostawać, jest bagno urazy. W przeciwieństwie do cienia, który można zintegrować, uraza jest zastygłym bólem, raną, której odmówiono możliwości zagojenia. Jung wierzył, że cierpienie, gdy jest świadome, może mieć właściwości alchemiczne, zamienia ołów w złoto, kruchość w mądrość. Ale kiedy ból jest ignorowany lub powtarza się bez przetworzenia, zamienia się w truciznę. Gorzki cykl, który więzi nas w przeszłości i zatruwa teraźniejszość. Uraza karmi się powtarzaniem, opowieściami o niesprawiedliwości, frazesami typu to zawsze mi się przydarza lub kiedyś tego pożałują. Na tym etapie ból nie próbuje już być zrozumiany. Próbuje uzasadnić swoje trwanie. Niebezpieczeństwo polega na tym, że zaczyna definiować naszą tożsamość. Ale uraza, choćby wydawała się jak najbardziej uzasadniona, nigdy nie leczy. Wzmacnia jedynie narrację, że zostaliśmy skrzywdzeni, zdradzeni lub zdewaluowani i mocno trzyma nas w tej roli. Carl Jung rozumiał, że powtarzanie bólu bez jego transformacji jest jak krwawienie z dawnych ran bez ich oczyszczenia. Uraza jest w istocie nieświadomym wyborem podtrzymywania cierpienia jako formy tożsamości. Stajemy się osobą zranioną nie z konieczności, ale z przyzwyczajenia. A przyzwyczajenie do bólu jest jednym z najtrudniejszych do przełamania. Daje ono zniekształcony rodzaj komfortu. Poczucie, że ma się rację, że jest się ofiarą. Jednak, jak ostrzegał Jung, to, co nie zostanie przekształcone, zostaje przekazane dalej. W tym cyklu przestajemy żyć. Bagno urazy jest cicho niszczące. Im więcej czasu tam spędzamy, tym trudniej jest się z niego wydostać. Zaczynamy nie ufać wszystkim, przenosić stare rany na nowe relacje, reagować na proste gesty, jakby były zagrożeniem. Często uraza przebiera się za dojrzałość. Teraz jestem chłodny, bo się nauczyłem. Ale tak naprawdę nauczyliśmy się budować mury, a nie mosty. I chociaż te mury chronią nas przed bólem, izolują nas również od życia. W tym miejscu pojawia się przebaczenie, nie jako uniewinnienie tych, którzy nas skrzywdzili, ale jako wyzwolenie nas samych.
Jung nie postrzegał przebaczenia jako cnoty moralnej, ale jako radykalny akt psychologiczny. Wybaczenie nie oznacza zapomnienia o tym, co ci zrobiono. To odmowa dłuższego noszenia tego ciężaru. To powiedzenie, to mnie zraniło, ale nie definiuje mnie. To wybór, by iść naprzód, nawet z blizną w kierunku życia. Wybaczenie przerywa łańcuch między tobą a przeszłością. A ten łańcuch, jeśli nie zostanie zerwany, zamienia się w niewidzialne więzienie, które ciągną się przez lata, czasem przez pokolenia. Przemiana bólu jest aktem odwagi. Oznacza powrót do przeszłości, nie po to, aby ją przeżyć ponownie, ale aby ją przepisać. Oznacza spojrzenie na ranę i poszukiwanie w niej granicy, lekcji, siły. Jung nazywał to alchemią psychiki, przemianą cierpienia w świadomość. Ale ta przemiana nie następuje z czasem, następuje dzięki obecności. Trzeba przerwać cykl, zadawać niewygodne pytania, porzucić nałogowe narracje. A jeśli zauważysz, że toniesz w tym bagnie, niosąc historię jak sztandary, używając swojego bólu jako tarczy, zatrzymaj się. Zadaj sobie pytanie, czy to nadal mnie chroni, czy tylko mnie więzi? Ponieważ uraza nigdy nie karze tego, kto cię skrzywdził, ona niszczy ciebie. A jeśli nie przekształcisz tego bólu, w końcu staniesz się jego odbiciem, nieufnym, defensywnym, twardym, niezdolnym do pełnej miłości. W ten sposób ofiara nieświadomie staje się zwierciadłem agresora. W ten sposób trauma, bez przetworzenia, staje się tożsamością. Jung zachęca nas, abyśmy z tym zerwać, nie poprzez zaprzeczanie bólowi, ale poprzez jego przetrawienie. A kiedy zostanie przetrawiony, staje się żyzną glebą. Ponieważ każda dusza, która odmawia życia na bagnach, nieuchronnie zaczyna kwitnąć. Ale dusza nie rozkwita tam, gdzie panuje potępienie. Kiedy decydujemy się pozostać uwięzieni w poczuciu winy lub wstydu, zaczynamy żyć w niewidzialnym więzieniu, gdzie każde wspomnienie staje się wyrokiem, a każdy błąd dowodem, że nie jesteśmy godni. Jung dokonał jasnego rozróżnienia. Poczucie winy pojawia się, gdy uznajemy, że zrobiliśmy coś złego. Jest to moralny alarm, który może skłonić nas do naprawienia krzywdy. Wstyd natomiast jest znacznie bardziej toksyczny. Mówi nam, że jesteśmy błędem. Nie wskazuje na to, co zrobiliśmy, ale na to, kim jesteśmy. I to właśnie ta różnica sprawia, że wstyd jest jednym z najbardziej niebezpiecznych stanów emocjonalnych dla psychiki. Wstyd nie krzyczy, szepcze. Ukrywa się między wierszami naszego życia.
Jest w komplementach, których nie potrafimy przyjąć, w związkach, które sabotujemy, w celach, których nigdy nie realizujemy z obawy przed porażką. Osoby opanowane przez wstyd mogą wydawać się funkcjonalne, pracują, uśmiechają się, odnoszą sukcesy, ale noszą w sobie ciche przekonanie, że w głębi duszy są wadliwe. Żadne osiągnięcia nie są wystarczające. Żadna miłość nie jest godna zaufania. Żadne przebaczenie nie wydaje się prawdziwe. A najokrutniejsze jest to, że to więzienie nie potrzebuje strażników. Człowiek sam się w nim zamyka, wierząc, że nie zasługuje na nic więcej. Carl Jung postrzegał to jako poważną przeszkodę w rozwoju psychiki. Twierdził, że dusza nie rozwija się w środowisku ciągłego osądzania. Ciągła represja, podsycana przez surowy wewnętrzny głos, często odziedziczony po rodzicach, systemach religijnych lub traumatycznych doświadczeniach, niszczy spontaniczność, kreatywność i uniemożliwia nam prawdziwe doświadczanie życia. Psychika potrzebuje przestrzeni, aby popełniać błędy, zastanawiać się i rozwijać. Nie jest to możliwe w warunkach wewnętrznej tortury. Uzdrowienie zaczyna się zatem od samoakceptacji. Nie chodzi o usprawiedliwianie naszych błędów, ale o uznanie, że jesteśmy czymś więcej niż tylko nimi, że popełnianie błędów jest ludzkie, ale torturowanie się za nie jest nieludzkie. Jung wierzył, że nikt nie zmienia się poprzez karanie, ale poprzez akceptację. Prawdziwa dojrzałość emocjonalna nie rodzi się z wiecznego poczucia winy, ale z odważnej odpowiedzialności. To wtedy, gdy przestajemy mówić jestem taki i zaczynamy mówić zrobiłem to i mogę się na tym nauczyć. Wyzwolenie się z tej więzienia wymaga reedukacji własnej narracji. Zastąpienie głosu oprawcy głosem opiekuna. Zadanie sobie pytania. Skąd wzięło się przekonanie, że nie zasługuję na szczęście? Kto przekonał mnie, że nie jestem godny miłości? W większości przypadków wstyd ten został zaszczepiony w dzieciństwie poprzez powtarzającą się krytykę, zaniedbanie emocjonalne lub odrzucenie. Ale fakt, że został zaszczepiony przez innych, nie oznacza, że musimy go dalej pielęgnować. Dzisiaj możesz zdecydować, że zaczniesz otwierać te cele, nie wymazując przeszłości, ale odmawiając jej prawa do definiowania twojej wartości, ponieważ dusza nie została stworzona, aby żyć w pokucie. Została stworzona, aby rosnąć, poruszać się, kochać, popełniać błędy i iść dalej. A ten ruch zaczyna się, gdy przestajesz oceniać siebie jako przypadek beznadziejny i zaczynasz traktować siebie jako kogoś, kto jest w trakcie przemiany.
Dusza w trakcie przemiany potrzebuje przestrzeni, aby oddychać, ale kiedy jaźń tonie w nadmiarze myśli, ta przestrzeń znika. Umysł, który powinien być sprzymierzeńcem świadomości, staje się wtedy labiryntem, wyrafinowanym, logicznym, pełnym pułapek. Carl Jung ostrzegał, że kiedy odłączamy się od całości istnienia i skupiamy się wyłącznie na intelekcie, wkraczamy na niebezpieczny teren. Umysł zaczyna kręcić się w kółko, szukając odpowiedzi, które nie nadejdą tą drogą. Myślisz, myślisz i myślisz, próbując kontrolować przyszłość za pomocą analiz, próbując przepisać przeszłość za pomocą argumentów, próbując uniknąć bólu za pomocą przewidywania. Ale im więcej myślisz, tym bardziej oddalasz się od prawdy, od teraźniejszości, od ciała i duszy. To miejsce, które Jung uznał za formę subtelnej ucieczki, jest labiryntem nadmiaru myśli. W nim mylimy rozmyślanie z mądrością. Wierzymy, że myślenie jest równoznaczne z rozwiązywaniem problemów, podczas gdy w rzeczywistości tylko podsycamy ukryty niepokój. Strach przybiera maskę inteligencji, a logika staje się tarczą, która nie pozwala nam czuć. Intuicja, sny, symboliczne obrazy, tak cenione przez Junga, są wyciszane. Dusza, która przemawia metaforami i uczuciami, zostaje pochłonięta przez nieustanny szum umysłu, który nie potrafi odpocząć. Współczesna nauka potwierdza tę pułapkę. Badania neurologiczne pokazują, że nadmierne rozmyślanie wiąże się z lękiem, depresją i chronicznym stresem. Ciągłe myślenie aktywuje system alarmowy mózgu, ciało migdałowate, tak jakby niebezpieczeństwo nigdy nie miało się skończyć. Zużywa to energię życiową i uniemożliwia nam życie chwilą obecną. Dlatego Jung proponował nie tylko analizę, ale także ciszę, sztukę, symbole, doświadczenia. Rozumiał, że nieświadomość nie komunikuje się za pomocą racjonalnych słów, ale poprzez obrazy, emocje, doznania. Aby wyjść z tego labiryntu, trzeba na nowo nauczyć się ufać temu, co się czuje, a nie tylko temu, co się myśli. Zaufać instynktowi, mądrości ciała, przerwie. Nauczyć się, że niektóre odpowiedzi pojawiają się dopiero wtedy, gdy umysł się wycisza. Że życie nie polega na tym, aby wszystko było jasne, ale na tym, aby być otwartym na to, co się pojawia. Że działanie bez całkowitej pewności może być początkiem wolności.
Kiedy jesteśmy uwięzieni w tym labiryncie, paraliżuje nas bezczynność. Odkładamy decyzje, wątpimy we wszystko, łącznie z samym sobą. Labirynt daje złudzenie kontroli, ale przynosi tylko zmęczenie, zamieszanie i samotność. W tym momencie wielu szuka izolacji jako formy ochrony. Wychodzą z nadaktywnego umysłu i chowają się w fałszywym bezpieczeństwie samotności, szóstym miejscu, w którym dusza nie powinna przebywać. Ta psychologiczna pustynia maskuje się jako siła. Osoba mówi, że nie potrzebuje nikogo, że lepiej jej jest samemu. Na początku może to wyglądać na niezależność, ale z czasem cisza przestaje być spokojem i staje się wygnaniem. Dusza, jak mawiał Jung, leczy się w lustrze drugiego człowieka, w tarciach intymności, w prawdziwej wymianie. Nikt nie leczy się sam. A samotność, gdy staje się murem, przestaje być schronieniem i staje się więzieniem. Jednak często to, czego unikamy, to nie ludzie, ale te części nas samych, które uważamy za niegodne pokazania. Uciekamy od innych, aby nie konfrontować się z wrażliwością, bólem, poczuciem niewystarczalności. Jung przypominał nam, że w relacjach zostajemy zranieni, ale to właśnie dzięki nim się leczymy. Cień nie jest zintegrowany z absolutną samotnością. Przemiana wymaga spojrzenia drugiej osoby, konfrontacji, akceptacji, lustra. Nie chodzi tu o emocjonalną zależność, ale o uznanie, że istnieje część nas, która ujawnia się tylko w relacjach z innymi. Pozwolenie sobie na bycie naprawdę widzianym jest aktem odwagi. Powiedzenie oto jestem, z moimi wadami, moimi ranami, nadal godny miłości, jest zerwaniem z wielowiekowym uwarunkowaniem, które nauczyło nas ukrywać to, kim jesteśmy. Na pustyni izolacji tracimy święty kontakt międzyludzki, wyzwanie, które niesie ze sobą intymność, ale także niezastąpioną radość bycia zrozumianym. Dusza nie została stworzona, aby przetrwać w samotności. Została stworzona, aby należeć. A kiedy ta więź jest zbyt długo odrzucana, dusza szuka schronienia w ostatnim i najbardziej zdradliwym miejscu, na cmentarzu przeszłości. Tam teraźniejszość jest poświęcana w imię tego, co już minęło. Umysł błąka się po wspomnieniach jak duch, próbując ożywić chwilę, naprawić to, czego nie da się naprawić lub podtrzymać dawny ból. To miejsce jest zwodnicze, ponieważ maskuje się tęsknotą, szlachetną żałobą, wiernością stratom.
Ale w rzeczywistości jest to wygnanie z teraźniejszości. Jung twierdził, że psychika zawsze wzywa nas do całości, ale całość można przeżyć tylko w teraźniejszości. Dopóki jesteś przywiązany do tego, co mogło być, do tego, co straciłeś, do tego, co ci się nie udało, drzwi do nowego pozostaną niewidoczne. Nie chodzi o zapomnienie. Chodzi o szanowanie bez przywiązywania się. Naucz się mówić do widzenia nie tylko ludziom, ale także tym wersjom siebie, które już nie pasują do ciebie. Przeszłość jest źródłem nauki, ale nie ma w niej życia. Życie pulsuje w tym, co ma nadejść, a do tego potrzebne są wolne ręce. Jeśli czujesz, że żyjesz bardziej wspomnieniami niż teraźniejszością, zadaj sobie pytanie, co próbuję utrzymać przy życiu, co już umarło, z jakimi historiami nie potrafię się rozstać, a co najważniejsze, kogo powstrzymuję przed narodzinami w sobie, podtrzymując tę żałobę. Dusza potrzebuje powietrza, przestrzeni, teraźniejszości. A teraźniejszość nie czeka, aż poczujesz się gotowy. Wymaga obecności. Wymaga decyzji. Ponieważ każda sekunda stracona w iluzji przeszłości to wieczność odebrana teraźniejszości. Jeśli spędziłeś zbyt dużo czasu w jednym z tych siedmiu miejsc, w zaprzeczeniu, urazie, wstydzie, masce, nadmiernym myśleniu, izolacji lub przeszłości, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i jeśli chcesz, aby ten projekt nadal istniał, zostaw wsparcie w dowolnej wysokości. W końcu nawet najsilniejsze dusze potrzebują gestu, aby dalej oddychać.